No, komentarz nie powinien być długi, bo zagraliśmy dzisiaj słaby mecz. Oczywiście trzeba pogratulować gospodarzom, bo gra się tak, jak przeciwnik pozwala. Na pewno początek był zły w naszym wykonaniu. Nie potrafiliśmy się utrzymać przy piłce. Przy rozegraniu od tyłu jakaś nerwowość. To nie było w naszym stylu, bo jednak tą piłką gdzieś operujemy zdecydowanie lepiej. No z tego wynikały straty. Z tego przeciwnik strzelił nam bramkę na 1-0. No i później im dalej, tym jeszcze większa nerwowość. Druga bramka, po drugiej bramce dopiero nie wiem, czy tam rzeczywiście była ręka przy tym rzucie karnym, no ale trzeba to dopiero zobaczyć. Druga bramka, po drugiej bramce mieliśmy momenty dobre. Mogliśmy złapać kontakt i gdyby być może bramka padła, to moglibyśmy wrócić do gry. Chcieliśmy też wprowadzać zawodników świeżych po to tylko, żeby zrobili przewagę albo wnieśli coś, jakiś bodziec do tego zespołu. Niestety niewiele to dało. Przeciwnik, tak jak powiedziałem, był dzisiaj bardzo dobrze dysponowany, był bardzo agresywnie grającym zespołem. Myślę, że wielu zawodników było zaskoczonych taką bliskością, agresywnością ze strony właśnie Chojniczanki. To był powód, że sporo tych piłek traciliśmy i to morale gasło. Oczywiście jeszcze raz mówię, jesteśmy, zawsze to będę powtarzał, jesteśmy beniaminkiem. To też jest taka lekcja pokory dla tego zespołu, który się buduje. Graliśmy z zespołem, który spadł z klasy wyżej, także jeszcze parę miesięcy temu dzieliły nas dwie klasy różnicy. Być może dzisiaj na boisku to nie było widoczne, ale na pewno doświadczenie, na pewno taka większa pewność siebie, to było zdecydowanie na boisku widać. No i wygrała dzisiaj zdecydowanie drużyna lepsza. Nie będziemy tu nic bardziej rozwijać tematu.
No na pewno mieliśmy plan na ten mecz i drużyna ten plan zrealizowała. Dzisiaj uważam, że naprawdę zagraliśmy dzisiaj dobrze i w pierwszej połowie, i w drugiej połowie, i była płynność w grze. Zagraliśmy dzisiaj trochę wyżej, wysokim pressingiem i na pewno ten pressing w naszym wykonaniu był dobry. Piękna bramka Maćka Kony. To, co nam zabrakło ze Skrą, czyli wykorzystany rzut Roberta Ziętarskiego i ostatnia bramka, myślę, ten mecz zamknęła.
Pytania do trenera od Wojtka Piepiorki z Radia Weekend FM. Pytanie pierwsze. Chojniczankę czeka teraz wyjazdowy mecz z innym spadkowiczem z pierwszej ligi, Wigrami Suwałki. Jak będziecie chcieli zagrać z tak silnym rywalem, mając w pamięci, że trzeba przerwać serię 3 spotkań na wyjeździe bez wygranej?
No wiadomo, z tych wyjazdów ostatnio tam nic nie przywozimy i tutaj jest to nasza jakaś taka bolączka i na pewno myślimy nad tym, dlaczego z tych wyjazdów przyjeżdżamy z zerowym kontem. Powiem tak, spróbujemy tą passę przerwać, złą passę na tych wyjazdach i na tak dobrym zespole wykorzystać taki moment, bo powiem tak, no, fajnie by było przerwać tą pasę właśnie na Wigrach, na zespole, który jest liderem w tym momencie, dlatego będziemy tydzień pracować nad tym, żeby przywieźć punktową zdobycz z Suwałk.
Pytanie drugie. Potem Chojniczankę czeka spotkanie Pucharu Polski z Garbarnią w Krakowie. Jak potraktuje pan ten mecz i całą przygodę z Pucharem? Jako sprawdzian dla zmienników, czy wystawi pan najsilniejszy skład, walcząc z całych sił o kolejne awanse? Oczywiście nie twierdzę, że jedno wyklucza drugie.
No na pewno jedno nie wyklucza drugiego, liga jest najważniejsza, ale myślę, że jak już jesteśmy tak wysoko na tym poziomie tego pucharu, to traktujemy go poważnie. Myślę, że będą też i zmiany w składzie, mamy szeroką kadrę, tak więc będzie możliwość do tego, żeby inni zawodnicy też zagrali w tym meczu z Garbarnią, aczkolwiek, tak jak powiedziałem, traktujemy poważnie ogólnie taki terminarz napięty, bardzo ciekawy, tak więc ciekawy, ciekawy moment przed nami.
I jeszcze pytanie o rozgrywanie kolejnych meczów bez udziału publiczności w związku z nowymi obostrzeniami. Co myśli pan o konieczności gry przy pustych trybunach?
Na pewno wiadomo, jakie są trudne czasy, no jest taki moment, że te trybuny będą zamknięte. Szkoda, szkoda, bo tutaj naprawdę jest fajny klimat, jak są kibice. Podobają mi się właśnie te mecze tutaj w tych późniejszych porach, przy światłach. Fajnie to wszystko wygląda, fajny, dobry doping ze strony kibiców, fajna atmosfera, tak więc na pewno będzie nam tego brakowało, no ale cóż, musimy sobie poradzić bez nich i myślę, że będą nas na pewno obserwować z relacji telewizyjnej i będą za nas trzymali kciuki.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.